W Warszawie kolejna awaria sieci ciepłowniczej Warszawa, kolejna awaria ciepłownicza na Pradze. Krótko po naprawie awarii, do której w związku z uszkodzeniem rury sieci ciepłowniczej doszło w piątek na ulicy Jagiellońskiej, w sobotę przed południem doszło do następnej. Możliwe jest, że po raz kolejny ponad sześćdziesiąt budynków na Pradze pozostanie bez dostaw ciepła. Chodzi o budynki przy ulicy Jagiellońskiej, Kępnej, Marcinkowskiego, Okrzei, Sierakowskiego, Sprzecznej, Targowej, Wrzesińskiej i Zamojskiego. Spółka, tłumaczy rzeczniczka spółki Veolia Energia Warszawa, Aleksandra Żurada, poinformowała, że piątkowa awaria zgodnie z planem została usunięta około godzina sześć rano w sobotę. Po godzina dziewięć napełniany i uruchomiany był ciepłociąg, więc do godzina jedenaście rzeczywiście wszyscy mieszkańcy mogli odczuć płynące ciepło. W okolicy doszło jednak do następnej awarii, przekazała. Żurada wyjaśniała, że przy napełnianiu ciepłociągu może wystąpić zjawisko uderzenia hydraulicznego, które stwarza ryzyko awarii w jakimś innym, bliskim miejscu. To ryzyko wystąpienia awarii dodatkowo wzrasta przy niskich temperaturach, które mamy. Wynika to z dużej różnicy temperatury wody w rurociągu i temperatury na zewnątrz, powiedziała. Jak dodała, na miejscu są służby Veolii, a dalsze informacje będą przekazywane za pośrednictwem strony internetowej spółki. Poinformowała też, że bardzo prawdopodobne jest, że od dostaw ciepła odłączone będą musiały być te same budynki, co w piątek. Było ich ponad sześćdziesiąt.